Apteka wygląda, znaczy apteka to jest shopping center. W środku. A tu dość często w nich, bo to jednak jest spożywczy sklep po drugiej strony ciuchami. Okej. Okej, znalazłem. Znajomy mi przysłał zdjęcie, że ja mam mu znaleźć takie deep heating wrap. No znalazłem. Tanie to dziadostwo, 7 RMB. Dobra, idziemy kupować to i zaraz idziemy do Foxelson. No wam przy okazji zrobię trochę zdjęć. Zrobię trochę, okej. Dziewczyny! Okej. Ja, okej. No, to jest, no to w chińskiej aptece wam pokażę, jak to jest. Okej. W chińskiej aptece. Niech dziewczyna, a nie, to jakieś inne. Uciekajcie! Gdzie są? No co, Wacio? Uciekaj. Bo co zapłacię? Coś tu jakieś noise robią. Jakieś noise, może. No, niech te dzieci się poczekają. Niech się tam to nie będę im się ściskał przez głowę. A co to naprawia? A nie. A nie, to mieli coś. Chyba tu jest chińskie zioła mielone i tu mielą w tej chwili. Ona mieli tu. A huk jak cholera. Huk jak cholera. Nie? Dobra, dobra. Jest korzenie jakieś tam. A, huby, huby. Huba. O, to są naturalne leki. Korzenie różnego rodzaju. No, a co tu jeszcze? To 100 za ile? Za chyba tam kilka gramów. To niektóre są strasznie drogie. O, tu masz ryby jeszcze suszone. Wszystko się nadaje do... O, to wiesz, jakieś żółwie. Wszystko się nadaje do jedzenia. 26 za pół kilo chyba, czy za sztukę. To tanie są. Koniki morskie tu są gdzieś. Zaczekaj chwilę. Rozgwiazdy. A nie ma koników morskich. Nie ma. Dobra, niech tam zrobią to. Niech tam zrobią to. No dajcie mi baby.
Okej. Zapłacimy. No musimy poczekać. No teraz moje przygotowuję. Ja. 70? That was 7 each. No zaczekaj chwilę, zaraz zobacz, moment. Ona chce 70. Zaczekaj chwilę. Może dla mnie chce, to droższą cenę.
買二送一，再得維達紙巾10卷。
Aha, 17 razy 4. Nie, to jest... Ja, 17.50, okej, zgadza się. Myślałem, że mi ich oszukują. 17.50, dobra. To jest 70 razem. Masz, dziewczyno. Dwie stówę. Oj, dzięki. Dobra, zapakuj to. No jesteśmy w domu, idziemy do domu. Okej. No skończymy to już.